Teraz przejdę do mojego rozwiązania. Mam nadzieję, że Tobie się to udało zrobić, a jeżeli nie, no to patrz, ja to zrobię jeszcze raz. Trzymały kot, czyli robimy w ten sam sposób. Interesuje nas tylko metoda zwracająca prawdę czy fałsz, nawet nie sama metoda. Chodzi nam o ten blok kodu z argumentem kod, więc to sobie skopiuję, Ctrl C i w sumie trzymały kot już mogę usunąć, delete. OK. Ok, tutaj piszę, że ten IntelliJ znalazł, że ta klasa trzymały kot jest używana. To my wiemy, że ją używamy. Usuńmy pomimo tego, delete. Po prostu teraz się zepsuło i używamy klasy, której już nie ma. No ale okej, my nie chcemy używać już tej klasy. Więc tutaj sobie zrobimy lambdę, Ctrl V i tutaj w sumie jedyną rzeczą, którą należy zrobić, to między argumentami a blokiem kodu dopisać tą strzałkę, która oznacza lambdę, no i tutaj średnik. No i takie to proste, zamiast metod, zamiast interfejsu używamy teraz lambdy i działa w taki sam sposób. I tutaj możemy ją jeszcze bardziej uprościć. Tutaj nawet IntelliJ podpowiada, że za nas to chce zrobić. Tutaj replace with expression lambda, czyli tutaj jeszcze ten blok kodu możemy bardziej uprościć bez return tych bloków kodu, bo to jest tylko jedna linijka. Ponadto możemy usunąć typ z argumentu jedynego. Ten typ będzie wiadomo, że przyjmujemy argument typu kot, ponieważ tu my to oznaczyli, że jest kot. Więc usuńmy ten typ. I jeszcze jedna rzecz, jeżeli masz jeden argument i nie musisz pisać typu, to nie musisz nawet tych nawiasów okrągłych pisać, możesz bezpośrednio. Czyli to jest nasza lambda i nawet użyjmy, to jest bardzo krótka linijka, więc użyjmy jej bezpośrednio w wywołaniu metody i zobacz, jakie to proste. Nie musisz żadnej klasy dodatkowej pisać, po prostu piszesz koty, remove if, czyli usuń jeżeli kot, masa jest mniejsza niż 2,5. No i od razu wiadomo, o co chodzi. Teraz uruchommy ten program jeszcze raz. Działa dokładnie tak samo. Koty mniejsze lub równe 2,5 kg zostały usunięte z tej listy i zrobiliśmy to dokładnie w jedną linijkę, używając właśnie wyrażenia lambda. Tyle wyrażenie lambda zostało w tym przypadku użyte w miejscu interfejsu predicate, który właśnie ma jedną metodę abstrakcyjną test, dlatego mogliśmy użyć wyrażenia lambda. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. No i w tej lekcji to już tyle.